Witam Was bardzo serdecznie. To jest drugie spotkanie ze mną, takie drugie spotkanie gramatyczne. Ja przypomnę, nazywam się Ania Życka i przypomnę również, że prowadzę dla Was stronę na Facebooku, która nazywa się Mein Deutsch. I tam ja podaję różne fajne rzeczy do nauki niemieckiego na różnym poziomie zaawansowania, ale dzisiejsza lekcja jest jakby kontynuacją w pewnym sensie tego, co było w pierwszej części, ponieważ w poprzednim odcinku tłumaczyliśmy sobie czasownik sein, czyli być. Dzisiaj zajmiemy się drugim czasownikiem posiłkowym, czasownikiem haben, który znaczy mieć. Co to znaczy czasownik posiłkowy? No, jak sama nazwa wskazuje, domyślicie się pewnie, że posiłkowy to coś musi posiłkować. W gramatyce, jeśli coś posiłkuje, to znaczy, że jakby współtworzy, pomaga tworzyć inne konstrukcje gramatyczne. I dla osób, które już liznęły troszeczkę więcej niemieckiego, mogę tak już troszeczkę uchylić rąbka tajemnicy, że czasowniki haben i sein, te dwa czasowniki, posiłkują, czyli współtworzą, pomagają tworzyć czasy przeszłe. Czas przeszły perfekt i czas przeszły plusquamperfekt. Te czasowniki mają jeszcze w gramatyce inne funkcje. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, aby uzmysłowić Wam, że sama odmiana, którą dzisiaj zrobimy, jest dopiero takim malutkim gramatycznym ziarenkiem, ponieważ tymi czasownikami będziecie posługiwać się nie tylko w ich takiej samodzielnej odsłonie, czyli w prostym, zwykłym zdaniu, ale również w przyszłości budując bardziej skomplikowane zdania. I to jest bardzo ważne i fajnie będzie, jeżeli będziemy o tym już dzisiaj pamiętać. Słuchajcie, czasownik haben jest czasownikiem również nieregularnym. Powiedzieliśmy sobie w poprzedniej części, że nieregularny to nie tylko taki, który się nie odmienia nieregularnie, bo to nam nic nie mówi. To jest taki czasownik, który ma w swoim członie pewne zmiany. Jeżeli popatrzycie sobie, tutaj mamy napisane, jeżeli sobie popatrzycie na formę wyjściową tego czasownika, czyli na haben, i potem zerkniecie sobie na suchą odmianę, to już widać, że w samym słowie, jakby w tym czasowniku haben, w samym słowie nie chodzi tylko o dodanie typowych końcówek, ale jakby zmienia się temat. To się nazywa temat. Czyli przechodząc do rzeczy, przygotowałam dla Was bardzo proste zdania, bo jestem zwolenniczką uczenia się po prostu w kontekście. I popatrzcie, jak to wygląda. Zaimki osobowe robiliśmy sobie na poprzedniej lekcji, ale przykładowe zdania, które tutaj dla Was dzisiaj mam, brzmi to w sposób następujący.
Ich habe wenig Arbeit. Ich habe wenig Arbeit, czyli mam mało pracy. Du hast viel Geld. Du hast viel Geld. Kto by nie chciał mieć dużo pieniędzy, tak? Bo wyrażenie viel Geld znaczy dużo pieniędzy. Er, sie, es, czyli on, ona, ono, hat Hunger oder er, sie, es hat Durst, czyli Hunger haben, Durst haben. Hunger haben znaczy być głodnym, zaś Durst haben znaczy być spragnionym. Czyli no my tak mówimy być głodnym, że chce mi się jeść, prawda? I ich habe Durst na przykład, czyli chce mi się pić. Tak to mówimy w języku polskim. Wir haben Kinder. Ihr habt, czyli wy macie, ihr habt Pech. Sie haben Lust auf Eis. Oni mają ochotę na lody. Sie haben Zeit. Pani, pan ma czas. Jeszcze raz sobie to przeczytamy. Ich habe wenig Arbeit, czyli mam mało pracy. Du hast viel Geld, ty masz dużo pieniędzy. Er, sie, es hat Hunger oder er, sie, es hat Durst. Wir haben Kinder. Ihr habt Pech. Sie haben Lust auf Eis und sie haben Zeit. To są zdania twierdzące, czyli taka łopatologia stosowana, osoba, czasownik, dopełnienie. Zwróćcie uwagę, że te wyrażenia, które tutaj macie, to są rzeczowniki. I rzeczownik w języku niemieckim zawsze, ale to zawsze piszemy z dużej litery. Niezależnie od tego, czy to jest krowa, osioł, czy to jest Wisła, czy to będzie Warszawa, Odra, Berlin, nie ma znaczenia. Czy to jest nazwa własna, czy jest to nazwa niewłasna, zawsze rzeczownik na początku, na końcu, w środku zdania zawsze będzie pisany z dużej litery. Dobrze, i teraz tak, to są zdania te twierdzące. Poprzednio Wam zapodałam też opcję pytań i to samo zadzieje się teraz tutaj. My też nauczymy się tworzyć pytania. Pamiętacie, jak się robiło pytania przy czasowniku być? Bardzo proste. Robiło się przez inwersję. Dla osób, które nie pamiętają, przypomnijmy, że inwersja to jest postawienie czasownika na pierwszym miejscu, czyli przesuwam czasownik odmieniony do danej osoby na pierwsze miejsce. I zrobię to teraz, ok? Czyli sekundę tu się trochę pomieszam przy tablicy, czyli odkręcę się, tak żeby Wam to pokazać, tak jak to było przy czasowniku być. Znowu czary mary, hokus pokus.
I już tutaj sobie zamieniamy. Dobra. I to jest tyle. Postawiliśmy czasownik, dodajemy jeszcze znak zapytania, no bo pytanie bez znaku zapytania to tak trochę słabo. No, czyli zobaczcie, co się zadziało. Popatrzcie, co mamy. <clears throat> Habe ich wenig Arbeit? Ja mam mało pracy. Na przykład się kłóci mąż z żoną, prawda? I mamy wyrzuty tutaj sobie ten wyrzuca jedno do drugiego i ona mówi do niego albo on do niej: Was? Habe ich wenig Arbeit? Ja mam mało pracy. Albo hast du viel Geld? Czy ty masz dużo pieniędzy? No tego nam nikt nie powie, zwłaszcza w Polsce o pieniądzach się nie mówi. Hat er Hunger? Czyli czy on jest głodny, albo na przykład hat sie Durst? Czy chce jej się pić? Haben wir Kinder? No i na przykład, no to w jakiej sytuacji moglibyśmy to powiedzieć? No dobra, mówię, mamy taką sytuację na przykład, że para się rozstała, spotykają się po 15 latach i on albo ona, raczej on nie wie, bo ona to zawsze wie, że ma dzieci, ale on na przykład nie wie i pyta się, haben wir Kinder? To my mamy dzieci, tak? Habt ihr Pech? Czy wy macie pecha? Haben Sie Lust auf Eis? Czy oni mają ochotę na lody? I na przykład forma zwrotu do osoby, z którą jesteście na pan, pani, tak? Bo to jest ta ostatnia forma pisana z dużej litery. Haben Sie Zeit? Czy ma pani czas? Czy ma pan czas? Haben Sie Zeit? I pamiętaliście, co robiliśmy. To samo tutaj, że jak już mamy taką opcję właśnie zdań twierdzących, zdań pytających, to teraz możemy ile wlezie tworzyć tych innych zdań, prawda? Bo tu jak mamy tą konstrukcję opanowaną i mamy troszkę słownictwa, to już możemy nieskończoną ilość zdań sobie tworzyć, prawda? Czyli na przykład, jeżeli chcemy zadać pytanie, czy pani ma troszkę pieniędzy? Czy pani ma troszkę pieniędzy? Bo chcemy pożyczyć na przykład, prawda? Czyli będzie co? Haben Sie wenig Geld? No to będzie, że mało pieniędzy. No to zawsze powiedzą, że mało, tak? Czy też na przykład, czy ona ma pecha, tak? Hat sie Pech? Hat sie Pech, tak? Czy na przykład, czy wy macie dzieci? Habt ihr Kinder? Habt ihr Kinder? Czy na przykład, czy ty masz ochotę na lody?
Hast du Lust auf Eis? Hast du Lust auf Eis? Zobaczcie, jakie to jest proste. Jak ja to mówię easy Deutsch, jak już się zacznie, to już po prostu brniemy w tym niemieckim i no nie ma wybacz, uczymy się go dalej. Mam nadzieję, że to było dla Was stosunkowo proste. Tak jak w moim poprzednim filmiku będziecie mieli okazję zrobić kilka zdań, tak, na bazie tego poznanego materiału i następny slajd będzie oczywiście z odpowiedziami, żebyście mogli sobie to, no rzecz jasna, sprawdzić. Bo pamiętajcie, że uczymy się po pierwsze w kontekście, a po drugie wszystko, co poznajecie, no wymaga pewnego ćwiczenia. Jest takie przysłowie w języku niemieckim, po polsku też jest, ale ono po niemiecku brzmi Übung macht den Meister, czyli ćwiczenie czyni mistrzem. I z tym zgadzam się w 100%. Słuchajcie, jeżeli ten króciutki materiał, bardzo prosty jak widzicie, bo ja tutaj nie wykorzystuję jakichś nie wiadomo multimediów i narzędzi, bo mniej znaczy więcej, to z takiego wychodzę założenia. Jeżeli to Wam się w miarę podobało, kliknijcie, że jest ok, napiszcie jakiś komentarz, że jest w porządku. Jeżeli coś nie gra, to też napiszcie, jakbyście chcieli, bo tak naprawdę chodzi o to, żebyście się nauczyli. Ja już umiem, pora na Was. No dobrze, tak więc zapraszam do następnych odcinków. Również przypomnę, że na wyższe poziomy już tutaj w moim mózgu się coś kręci i kłębi, tak więc na wyższe poziomy również coś będzie. A dzisiaj Wam bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że obejrzycie do końca ten filmik, wyniesiecie coś z niego dla siebie i będziecie oglądać następne odcinki. Na razie to wszystko. Ja trzymam za Was kciuki. Jak to Niemcy mówią, toi, toi, toi. Będzie wszystko ok, nauczycie się, tylko troszkę cierpliwości, siły, systematyczności i będzie wszystko w porządku. Na ten moment to wszystko. Trzymajcie się, ślebuziaki.